Wyrwa w 10. sektorze na znak protestu. Asystent trenera Łazarka Jerzy Kowalik poprowadził zespół Wisły w meczu z Polonią. Młody, obiecujący szkoleniowiec jest wychowankiem Wisły, a karierę kończył w Hutniku. Jak długo będzie w tej roli, tego nikt nie wie, raczej krótko, ponieważ jest fachowcem i świetnie współpracował z Wojciechem Łazarkiem. Czarne chmury nad Wisłą, a tu jak na złość z wszystkich meczów Wisły z Polonią, ten jest dla obu drużyn najważniejszy od jesieni 1946 roku. Wtedy to właśnie tu w Krakowie zwycięstwo nad Wisłą 3-2 otworzyło stołecznym czarnym koszulom drogę do pierwszego po wojnie tytułu mistrza Polski dla klubu, dla leżącej wtedy w gruzach Warszawy. Mecz rozpoczął się od ataków Polonii. Mikulėnas do tyłu, Grzegorz Wędzyński broni Artur Sarnat. Wisła gra bez Węgrzyna, bez Bukalskiego, Polonia bez Gałuszki. Dośrodkowanie Adamczyka, strzelał Radosław Kałużny, broni Wojdyga. Ale oto 26. minuta meczu. Dośrodkowanie Dubickiego. Piłka dochodzi do Radosława Kałużnego i potężne uderzenie, bezradny bramkarz Polonii Wojdyga. To może być piłkarska bramka roku. Błyskawicznie się złożył z woleja z prawej nogi. Niewiele brakowało, rozwaliłby bramkę Polonii. Jeszcze strzał Nicińskiego, 1-0 dla Wisły do przerwy. A to już druga część spotkania. Podobnie jak i pierwsza rozpoczyna się od akcji Polonii. Ale teraz kontra Wisły, kiks obrońcy Marcina Żewłakowa i druga bramka dla krakowian, której strzelcem Grzegorz Kaliciak. Powtórka tej sytuacji, błąd obrońcy Polonii. To była 55. minuta i 2-0 dla gospodarzy. Wciąż w ataku Wisła. Krakowianie zyskują przewagę. Są lepsi. Główkował Niciński. 84. minuta meczu, świetne wypuszczenie przez Kulawika Grzegorza Patera i trzecia bramka dla krakowian. Wisła wygrywa z warszawską Polonią 3-0. Brawa dla drużyny i brawa dla trenera, który już nie pracuje. Wojciecha Łazarka, to również jego zasługa. Doceniła.